Cześć, zapraszam Ciebie na test dużych słuchawek z mikrofonem dla graczy MediaTek M T trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt cztery.
Słuchawki komputerowe z mikrofonem Cobra Pro Thrill M T trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt cztery, które przyjechały do mnie na test, kosztują zaledwie pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Słuchawki, jakie Wam prezentuję, one są głównie skierowane dla graczy, czyli dla osób, które długo grają w gry i słuchawki muszą być wygodne, nie mogą cisnąć w głowę ani w uszy, ani w górną część głowy, no i muszą oczywiście dobrze leżeć. Tak więc te słuchawki sobie przetestowałem, kilka godzin w nich byłem. Jeżeli chodzi o nacisk na uszy, w moim przypadku jest wszystko bardzo dobrze, nie mam takiego odczucia, wiecie, takiego dociskania do głowy i jest to niewygodne w niektórych słuchawkach. Tu jest naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o te słuchawki, poza tym, że mają bardzo miękkie, bardzo wygodne nauszniki, które przy okazji bardzo dobrze tłumią, y, z zewnątrz dźwięki, jakie mogą się dostawać, szczególnie podczas gry nie chcemy słyszeć tego, co jest w otoczeniu, a dodatkowo chcemy, aby dźwięk, który będzie w naszych słuchawkach, nie przedostawał się do mikrofonu, czyli żeby na przykład ktoś, z kim rozmawiamy online, nie słyszał tego, co my sobie tam na przykład słuchamy w gło-, w głośnikach naszych słuchawek, na przykład muzykę. Słuchawkami, jakie tutaj widzicie, w przewodzie otrzymujemy taki pilot, który służy do zgłaśniania, czy też po prostu przyciszania dźwięku w naszych słuchawkach oraz wyłączenia, włączenia mikrofonu. To jest bardzo przydatne rozwiązanie. Trzy końcówki, wszystkie są pozłacane. Jedna końcówka oczywiście to jest jack mikrofonu, druga to jest oczywiście głośniki stereo i trzecia U S B służy tylko i wyłącznie do podświetlenia iluminacji niebieskiej. Tak więc możemy, ale nie musimy U S B podłączać do naszego komputera. Te słuchawki nie posiadają swojej karty dźwiękowej, tak więc musimy skorzystać z karty dźwiękowej naszego komputera czy też laptopa. Jeżeli chodzi o wygodę użytkowania, to tak jak już mówiłem, te pianki, które są tutaj i w górnej części, i z boku na nausznikach są bardzo wygodne, miękkie i nie mamy żadnego dyskomfortu. Regulacja, jak widzicie, występuje i z lewej, i z prawej strony, bo oczywiście każdy z nas ma różnego rodzaju, e, rozmiaru tak naprawdę głowę. Jedni będą troszeczkę bardziej musieli sobie wysunąć nauszniki, drudzy mniej. Tak jak widzicie, prezentuje się to naprawdę dobrze. Mikrofon, który tutaj mamy, jest dobrej jakości. Troszeczkę mi brakuje pianki, ale piankę można sobie bez problemu kupić. Chodzi tutaj o głoski, które będziemy wymawiać, na przykład sy i tak dalej, żeby po prostu to nie syczało. Możemy sobie kupić taką piankę, nałożyć na mikrofon. Szkoda, że nie ma jej w zestawie, to jest taki jeden drobny minus. Podłączamy sobie wszystkie przewody, oczywiście wszystkie wtyczki do gniazd w naszym komputerze stacjonarnym, laptopie i bez problemu możemy sobie już słuchawki użytkować. Tutaj możecie zobaczyć jak wygląda ta iluminacja. Czyli słuchawki świecą na niebiesko, nic tutaj nie mruga, nie zmieniają się kolory, ale wygląda to moim zdaniem dosyć ciekawie. Gdy nie chcemy tego podświetlenia, możemy odłączyć wtyk U S B od naszego komputera, chociaż jak tak się przyjrzeć, wygląda to całkiem ciekawie. Słuchawki mają wbudowane dwa głośniki o średnicy czterdziestu milimetrów i to naprawdę daje świetnie sobie radę podczas słuchania muzyki czy oglądania filmów i to, co bardzo istotne, podczas grania w gry. Szerokie pasmo przenoszenia od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców, dzięki czemu nasze słuchawki odtwarzają dużą ilość dźwięków bez żadnych zniekształceń i szumów, co jest bardzo istotne. Zrobimy sobie teraz mały test mikrofonu oraz głośników, tak więc słuchajcie.
jeden, dwa, trzy, cztery, A, P, C, K, L, R, S, A, B, C, D, E, F, G, H. Cześć, z tej strony Bogdan.
Czas podsumować test słuchawek media-tech Cobra Pro Thrill M T trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt cztery z serii akcesoriów dla graczy Cobra Pro. Słuchawki są bardzo wygodne, mikrofon bardzo dobrze zbiera. Jeżeli chodzi o nauszniki i piankę górną, wszystko jest w najlepszym porządku, nie można się tutaj do niczego doczepić. Szerokie pasmo przenoszenia, więc mamy tutaj wysokie, niskie dźwięki bez problemu, bez zniekształceń, bez żadnych szumów. I co bardzo istotne, jest pilot na przewodzie. Sam przewód jest także bardzo dobrej jakości, końcówki złocone. Myślę, że spokojnie można polecić te słuchawki, szczególnie że mają jeszcze tą iluminację, która dodaje im charakteru dla graczy. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, dajcie znać, co o nich myślicie. Cześć!